Cześć wszystkim, z tej strony Blumb i witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Dziś chciałbym się przyjrzeć nowym zestawom z LEGO Ninjago Powstanie Smoków sezon trzeci i właśnie do internetu trafiły nowe zdjęcia zestawów, które otrzymamy 1 marca 2025 roku. I tak swoją drogą witam Was w nowym roku, pierwszy odcinek. Także co, życzę Wam wszystkim szczęśliwego nowego roku, a co do zestawów mogę Wam zdradzić, że obydwa to są smoki, będą nawiązywać właśnie do trzeciego sezonu, no i otrzymujemy minifigurkę kolejnego członka Zakazanej Piątki, także jest ciekawie, a same zestawy są naprawdę ładne, ale też drogie, także co, bez zbędnego przedłużania przyjrzyjmy się im z bliska. A więc tak prezentuje się pierwszy zestaw. Jest to Kiełogrzmot Smok Chaosu, zestaw o numerze katalogowym 71832, a jego cena katalogowa wynosi 300 zł bez jednego grosza. Liczba elementów w tym zestawie to 668 i zestaw ten jest dostępny od 1 marca, co już mówiłem, właśnie tego nowego roku. A co do samego zestawu, tutaj widzieliście pudełko i myślę, że grafika oczywiście jest tutaj jak najbardziej ładna. A co do samej konstrukcji, przedstawia ona Smoka Chaosu, tak jak sama nazwa mówi też, jest to smok, którego Zakazana Piątka będzie chciała uwolnić. I co do samej konstrukcji, no gdy dostaliśmy pierwsze po prostu przecieki tego zestawu w słabej jakości, no nie podobał mi się ten zestaw, byłem do niego negatywnie nastawiony, ale teraz gdy już mamy zdjęcie, to myślę, że ten smok jest jak najbardziej udany, mi się on podoba teraz. No ale sięgnąć po niego nie sięgnę, no ale wiecie, zestaw się mi może podobać. A co do samej konstrukcji, no czerwony smok z fioletowymi akcentami, w szczególności te skrzydła są bardzo ładnie zrobione, też te tam takie korkociągi na tych skrzydłach są bardzo fajnie zrobione, ogon fajnie wykonany z tym użyciem elementu takiego też nowego, sama głowa bardzo fajnie, też ten smok ma coś zarzucone na szyi, coś co go pewnie będzie trzymać, ma też łańcuchy przy łapach i ten jeden łańcuch odchodzi tam do konstrukcji pobocznej i właśnie ta konstrukcja poboczna również się tutaj pojawia i tutaj też jest funkcja zabawowa z tym, bo gdy wsadzimy tam dwie te kryształowe katany, które będą główną zdobyczą, jaką będzie chciała zdobyć Zakazana Piątka, żeby uwolnić właśnie tego smoka, no to tutaj, jeżeli je wsadzimy w tą konstrukcję, to po prostu ten jeden łańcuch, który trzyma tego smoka za po prostu łapę, to on po prostu spadnie i uwolni tego smoka, więc myślę, że funkcja zabawowa jak najbardziej tutaj fajna, odwołująca się zapewne do serialu samego. No i co, no sam smok naprawdę bardzo fajny, on też się porusza na dwóch łapach, co jest bardzo ciekawe. I co dostaliśmy jeszcze za informację, taki przeciek informacji co do tego smoka, to on będzie mógł się po prostu używać Shatterspina i tym samym tworzyć po prostu wielką burzę Shatterspinu, więc tak to się będzie prezentowało w trzecim sezonie. No i co do minifigurek w tym zestawie. Otrzymujemy tutaj Lloyda w jego stroju na trzeci sezon, bardzo fajnie, ma naramiennik, co zdecydowanie na plus. Sorę już dobrze znamy, beznadziejna minifigurka, już teraz tak biorąc ją pod uwagę, że cały czas dostajemy jeden i ten sam w sumie wariant. No co, no nie ma tutaj z nią żadnych szałów. Co do Arina, fajna nowa minifigurka, nowa, no w sensie maska nowa, bo strój ten sam co teraz mamy na styczniową falą, ale nowa maska, dół taki sam jak miał Cole w pierwszym sezonie w stroju, no i góra Maski taka sama jak miał Arin, bo te złote rogi, tylko że maska teraz jest czarna i myślę, że to do tej postaci bardzo fajnie pasuje z tym strojem, bardzo fajne połączenie. Następną minifigurką jest Nia w jej odsłonie na trzeci sezon. Również pojawia się tutaj Noct, ciągle bez pelerynki, szkoda. No i Tyr, czyli nowy jakby ten Dragonian, ale on jest nazwany, właśnie nazywa się Tyr i to będzie pewnego rodzaju dowódca, czy też generał tych wszystkich Dragonianów. Także ten zestaw się w ten oto sposób prezentował. No jeszcze tył pudełka, naprawdę zestaw uważam, że jest ładny, też opłacany cenowo, no ale ja po niego po prostu nie sięgnę. No i drugi zestaw, jaki otrzymamy w marcu, to Arcysmok Skupienia. Zestaw o numerze katalogowym 71836 za ceną katalogową 440 zł bez tego grosza. Liczba elementów w tym zestawie to 869 i będzie on dostępny od 1 marca, co już w sumie mówiłem. Liczba punktów Insiders, co teraz tak z głowy pamiętam, to 660 za taki oto próg cenowy, więc takie punkty Insiders otrzymamy przy zakupie w sklepach LEGO, a przy poprzednim zestawie, nie mówiłem, tam otrzymamy za zakup na stronie LEGO czy w sklepie LEGO 450 punktów Insiders, więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o punkty. A co do samej konstrukcji, no tutaj widzieliście oczywiście zestaw, pudełko i grafika, no ciągle jest bardzo ładna. A co do samej konstrukcji, jest to smok i jest on bardzo nietypowy, bo jest to taka mieszanka, której w Ninjago no po prostu nie widzieliśmy, bo jest to smok dwugłowy, no i co prawda dwugłowego smoka już widzieliśmy, ale chodzi o sam styl. On jest z jednej strony beżowy, z drugiej strony fioletowy i ma jeszcze niebieskie, takie turkusowe wręcz akcenty i to jest naprawdę bardzo ładne. No i sam smok mi się akurat podoba, też nie podobał mi się na leakach, ale teraz, gdy już otrzymaliśmy pełnoprawne zdjęcia, ten zestaw jest po prostu ładny i myślę, że obok takiej smoczycy źródła ruchu jak najbardziej prezentowałby się super. Nie mam żadnego z tych dwóch zestawów, ale chciałbym bardzo, bo te smoki nowe z Ninjago są naprawdę ładne. Ten również i on ma funkcję zabawową, którą tutaj widzicie. Tam po prostu naciskając coś z tyłu wystrzeliwujemy tą strzałkę, która znajduje się na środku jego klaty. No i co? No i jeszcze poboczna konstrukcja, taka jakaś mini stanowisko, na którym znajdziemy tą jedną z tych katan przeźroczystych. No i co? No myślę, że fajnie to się prezentuje. Sam smok jeszcze umie ruszać skrzydłami przód, tył. No i co? I minifigurki w tym zestawie, bo też są ciekawe. Znów Lloyd w jego stroju na trzeci sezon, no ale hej, no nie narzekajmy, Lloyd fajnie, że się pojawia, plus ma tą zbroję cały czas czarną, co jest zdecydowanym plusem. Następnie pojawia się Cole i z tego się bardzo cieszę, bo nie będę musiał kupować mecha, żeby Cole'a zdobyć. Nadal liczę, że pojawi się w magazynie swoją drogą, ale po ten zestaw chciałbym sięgnąć i myślę, że jakoś sobie na niego zapracuję przez wakacje. No i co, wtedy się uda, myślę, że go zdobyć. No i co do samego Cole'a, tak on się prezentuje, już go dobrze znamy, też ma zbroję, co na plus. Wildfire, no tutaj żadnych szałów nie ma, też mogła dostać nowy styl na trzeci sezon. Pixel, ta minifigurka się mi nie podoba, co prawda, ale do kolekcji jak najbardziej fajnie, żeby się po prostu dołączyła. Również otrzymujemy Kaja i w końcu otrzymuje ten jego naramiennik, bo we wszystkich zestawach teraz na styczeń go nie otrzymał, więc miło, że chociaż tutaj go dostaje. Również otrzymujemy Drix, członka Zakazanej Piątki, po prostu zwykłego tutaj akurat wojownika Dragonian, no i Zarkta, któremu trzeba się po prostu bliżej przyjrzeć, bo jego minifigurka również jest prześwietna i on ma takie złote łańcuchy na sobie. I naprawdę ładnie to się prezentuje. Kojarzy się mi z Jakubem Marleyem z opowieści wigilijnej, bo ten duch też w sumie miał te łańcuchy na sobie i nie wiem, to było moje pierwsze skojarzenie po zobaczeniu tej figurki. No ale bardzo fajnie się prezentuje, te łańcuchy, też zamek na środku, zielona szata, jakieś fioletowe coś wychodzące spod tej szaty, też i przeplatające się między tymi łańcuchami, bardzo fajny detal. Również główka i ona tam, jeżeli dobrze widzę, ona jest pod spodem fioletowa z czerwonymi oczami. No i oczywiście ma te narzucone czarny coś na głowę, co ja nazywam koszem, bo tak mi to przypomina po prostu kosz, który jest zarzucony na głowę. No co, no minifigurka bardzo fajna, jeżeli sprawdzi się teoria, że zakazana piątka jest ze zwierzętami zmutowanymi z Wildness, to myślę, że tutaj w sumie nie mam żadnej sugestii, kim by mógł być Zarkt, bo no nie przypomina mi nic tak szczerze. No i co, tył pudełka, myślę, że zestaw jak najbardziej ładny. Aha, jeszcze tutaj otrzymujemy ten kręciołek, taki sam jak w małych spinnerach, tylko z tą różnicą, że to zapewne ma symbolizować Shutter Spin od Drixa, bo jak widzimy tutaj z tyłu pudełka on też go używa. Także co, no myślę, że zestaw bardzo ładny, chciałbym go zdobyć, ale to zobaczymy, jak to z tym wyjdzie. Podsumowując, tak prezentowały się dwa zestawy na marzec 2025 roku. Czy planujecie jakiś z nich zakupić? Dajcie znać mi w komentarzu, a jeśli nie planujecie, to chociaż czy któryś z tych Wam się podoba. Ja jeszcze przypominam, że mamy dostać wielkie miasto Rozdroże, które być może będzie szło połączyć z tymi oto zestawami modularami z Ninjago, ale nie jest to w 100% pewne. Też w sumie bym tego nie widział, żeby to się łączyło z tym, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Rozdroża jeszcze na nas czekają, żeby zostały ujawnione, a gdy tylko to się stanie, ja oczywiście też nagram recenzję, także co, subskrybujcie kanał, żeby Was to nie ominęło. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu do samego końca i widzimy się w nadchodzących materiałach. Na razie.